Mglista przyszłość tego chłopca jest.
Cześć, witam na kanale Kroniki z Galaktyki. Mam nadzieję, że dzień mija Ci dzisiaj wspaniale, miłego oglądania. A więc... Dlaczego Kylo Ren nosił maskę i dlaczego jego głos brzmiał jak echo maszyny, zimne, metaliczne, nieludzkie? To pytanie, które przez lata intrygowało wielu, ale odpowiedź nie tkwi w technice, tkwi w obsesji, w kulcie, w człowieku, który chciał stać się kimś, kim nigdy nie był. Bo wszystko, co zaraz usłyszysz, jest kanoniczne. Darth Vader to imię, które przetrwało całe pokolenia. Nie był tylko człowiekiem w czarnej zbroi, był ideą, symbolem potęgi i strachu. Stał się mitem, który rozrósł się do rozmiarów religii. W uniwersum Star Wars Vader był równie legendarny jak poza nim. Dla nas, widzów. Każdy w galaktyce znał to imię. Każdy wiedział, co znaczy. Gdy Imperium upadło, a jego popiół rozwiał się w kosmosie, to właśnie wspomnienie o Vaderze przetrwało. Z popiołów powstał najwyższy porządek, twór, który nie tylko pragnął odbudować dawną potęgę, ale także odtworzyć jej ducha. Ducha Vadera. W rzeczywistości był to fanklub, który zmienił się w kult. Wypaczony, szalony, gotowy oddać życie za mit. Vader był czymś więcej niż postacią z historii. Stał się przedmiotem czci. Ludzie, którzy nigdy go nie widzieli, opowiadali o nim jak o Bogu. W odległych systemach powstały sekty, które wierzyły, że był posłańcem samej mocy. Na pustyniach Tatooine, wśród rozpalonych słońcem piasków, ludzie pustyni wspominali go w szeptach i ofiarach. Dla nich był demonem wojny, który przeszedł przez ich plemiona jak burza z ogniem. A mimo to modlili się do niego. Z lęku, z podziwu, bo jego imię było mocą. I w tym świecie mitów dorastał Ben Solo, dziecko dwóch bohaterów rebelii, syn Lei Organy i Hana Solo, ludzi, których imiona znała cała galaktyka. W jego żyłach płynęła krew legendy, a w sercu cień. Cień Dartha Vadera, jego dziadka. Zamiast dumy czuł ciężar. Jak dorównać komuś, kto był półbogiem? Jak stanąć obok światła, które świeci tak jasno, że spala wszystko w zasięgu wzroku? Ben czuł, że nigdy nie wystarczy, że jego przeznaczenie musi być większe niż on sam. I wtedy przyszedł Snoke. Szeptem, powoli, cierpliwie. Podsycał tę niepewność, ten gniew, tę zazdrość. Wmawiał mu, że w jego żyłach płynie potęga Vadera i że tylko ciemna strona pozwoli mu ją obudzić.
Ben, szukając sensu, uwierzył i krok po kroku zaczął odrzucać wszystko, co nim było. Zdradził zakon Jedi, zdradził rodzinę, zabił ojca, nie dlatego, że go znienawidził, ale dlatego, że wierzył, iż to konieczne, bo chciał zabić w sobie Bena Solo, chciał umrzeć i odrodzić się jako ktoś inny. Ktoś, kto wreszcie dorówna dziadkowi. Wtedy narodził się Kylo Ren. Maska, którą przywdział, nie była tylko ozdobą. Nie służyła ukrywaniu tożsamości. Była symbolem jego nowego ja, zbroją, która miała odciąć go od przeszłości, od światła, od wszystkiego, co ludzkie. A ten głos, zniekształcony, chłodny, metaliczny, jak echo samego Vadera. Nie brzmiał jak człowiek, bo Kylo nie chciał już być człowiekiem. Chciał być ideą, tak jak jego idol. Vader był dla niego bogiem, nie tylko wojownikiem, ale też symbolem absolutnej kontroli nad losem. Kylo wierzył, że jeśli zdoła całkowicie się zatracić, w gniewie, w bólu, w mroku, stanie się taki jak on. Dlatego nosił maskę. Dlatego zmienił głos. Dlatego poświęcił wszystko. Zabił w imię swojego idola. Zabił w imię legendy, setki, tysiące istnień. Wszystko po to, by być jak Vader, by zasłużyć na jego cień. Ale ironia tej historii jest gorzka, bo Kylo Ren nigdy nie mógł mu dorównać. Bez względu na to, jak głęboko zanurzył się w ciemnej stronie, nie był w stanie osiągnąć tego, co Vader naprawdę posiadał. Bo sekret Vadera nie tkwił w gniewie, ani w mocy, ani w strachu, jaki budził. Tajemnica Dartha Vadera tkwiła w czymś, czego Kylo nigdy nie zrozumiał, w świetle. W tej maleńkiej iskierce dobra, która przetrwała nawet w najciemniejszej nocy. To właśnie ona uczyniła go wybrańcem, nie ciemna strona, nie gniew, ale zdolność do odkupienia. Vader był największym pogromcą Jedi w historii, zdobywcą świątyni, zabójcą zakonu, zbawcą Sithów i w ostatecznym akcie zbawcą samego siebie, bo tylko on potrafił wyrzec się mroku. Kylo Ren tego nie dostrzegł. Dla niego Vader był potęgą, a nie człowiekiem. Był zbroją, a nie sercem. Był symbolem, nie duszą. I dlatego był skazany na porażkę od samego początku, bo nie można stać się kimś, kogo się nie rozumie. Przemierzał więc galaktykę jak cień swojego dziadka. Zabijał, niszczył, palił światy, szukając sensu w pustce. Ale każde zwycięstwo było puste. Każdy triumf brzmiał jak echo w pustej przestrzeni, bo tak naprawdę nie walczył z Jedi. Walczył z Benem Solo, z samym sobą. I w tym właśnie tkwi jego tragedia, bo w swojej obsesji nie zauważył, że Vader, jego Bóg, jego idol, nigdy nie chciał, by ktokolwiek powtarzał jego los.
Prawdziwa potęga Vadera narodziła się w chwili, gdy wyrzekł się mroku, a Kylo Ren w swojej ślepej pogoni tonął coraz głębiej. Chciał być jak dziadek, ale zapomniał, że dziadek przestał być Vaderem, kiedy wreszcie stał się sobą. Galaktyka zapamięta Dartha Vadera jako potęgę, która odnalazła światło pośród ciemności, a Kylo Rena jako człowieka, który w tej ciemności utonął, szukając własnej legendy.